Cześć, siema, z tej strony Super Dawid. Witam was na wielkim unboxingu. Dzisiaj sobie otworzymy puszkę kolekcjonera, całą puszkę kolekcjonera od y, całe dziesięć y, saszetek. I aż będzie, i liczymy na emocje, ale będzie fajnie. Puszka kolekcjonera tak wygląda, kosztowała czterdzieści pięć złotych. E, Ja ją kupiłem w Empiku, w innych sklepach też możecie ją nabyć, o ile są, bo na Mikołajki została ona, bardzo dużo zostało ich wyprodukowanych, wypuszczonych. Co prawda już jest po Mikołajkach, ale ja sobie taką zakupiłem, bo były, więc liczmy na jakieś emocje. Uwaga, otwieram, otwieram tą puszkę. Liczę na jakieś superanckie, fajowe, normalnie zawaliste karty, może jakaś legenda, bo jeszcze nie posiadam. No gdzie jak gdzie, ale w puszce to trzeba by było. Można szukać takich kart. Też jest nowością taką, że w tym roku zostało trzy saszetki, e, trzy karty limitowane są. A nie jak w poprzednich e, latach e, e, tylko jedna. Więc to jest na pewno na duży, duży plus. Dalej, ja już sobie tak rozrywam to z folii. Moją piękną puszeczkę. Dobra, mamy puszkę, tak się przeglądam, mamy tutaj emblemat. Ale co tam będę dużo gadał. Uwaga, otwieramy puszkę. Oby był jakiś Messi, Ronaldo, a najlepiej oni dwaj na limicie. No i co? Mówicie mi, że nie otworzę tej puszki, a jednak otworzyłem. Uwaga. Dobra. Mała zgniotka, ale to tam. E, dobra. I tak mamy tutaj instrukcję obsługi, jak używać puszki. Nie. Dobra, walić to. Coś tam jakieś głupoty mi piszą, jakbym nie wiedział. Uwaga, limity. Mamy tak. Wesley Sneijder. Moja pierwsza limita z Galatasaray, fajnie. O, mamy Jaję Touré. Jaja Touré z Manchesteru City. Fajnie, fajnie. A gdzie jest moja trzecia limitka, no nie? Tutaj dokładnie piszę trzy limitki, więc mam nadzieję, że mnie nie oszukaliście. Że może tam gdzieś na dole. Jeszcze nie otwieram tej edycji, tak aż dużo. Jest, jest moja limitka. Ostatnią limitką jest Manuel Thomas Müller, więc super, super. O, mamy trzy fajne limitki już na początek. O.
Ale puszkę zamykamy. Użymy sobie tutaj na ten. O, i teraz tą puszkę będę kładł na podstawę moich. Dobra, że, że tak długo to nie było. Tu są moje karty limitowane. Mamy tak. Aż dziesięć saszetek. Wszystkie sobie je otworzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć. dziesięć saszetek. Wszystkie je otworzymy. Patrzcie, ile kart będziemy mieli nowych. Normalnie mega czat. Dobra, ruszamy. Tutaj będą leżały moje te saszetki, albo nie tutaj. Uwaga, ruszamy z pierwszą saszetką. To jest Ibrakadabra. pięćdziesiąt złotych wydane. Zobaczymy, czy się opyli nam to. Obyż jakaś legenda, no proszę was. Jakaś legenda Dubla, może Inventives. Coś takiego chciałbym trafić. Dobra, dziesięć saszetek, mega to wygląda. Za, nigdy zawsze, zawsze tak nie otwieram tak dużo. Dalej mamy tak, Gerd Johnson, Azpilicueta, Wertmana, mamy tak Juan Moutinho, powtóreczkę, mamy też eksperta eh, Gerarda. O, i mamy, o fajnie, mamy fans favorite Jakub Błaszczykowski, jest, mam tego Polaka z Borussii Dortmund, którego nie ma na bazówce, a jest na fansie. Spoczko. Dobra, tutaj mamy te bazóweczki, będziemy składali o tutaj. I mamy kolejne saszetki na Bay, Gareth Bale. Na kolejnej saszetce. Dawno nie otwierałem tych saszetek, ale wiecie. Drogie troszkę już są. Dobra, mamy tak Maxi Pereira, Wacika, mamy Cerdeju, mamy Marcelo z Real Madrid, Dominguez i mamy tylko K. Pryor, Yaya Toure. Już mam jednego Yaya Toure na limicie, teraz mam na K. Pryerze. Skoczy nam. No tak o. Mario Götze. Czy Mario Götze coś nam da? Przepniemy sobie to. Może coś tam będzie jakaś legenda. Może nie tyle, że... Przy... Dobra. Kończę gadać. No i co? No i idź, rzecz wreszcie. Dobra. Jest. Tak, mamy tak. Steven Bendtner. Barta. Jaja Sanogo. Mamy Subasicia. Mamy Herb Malme, którego już mam. I mamy Game Changera. Nie wiem, co on u mnie się uwziął. No, żeż No kurde, no. I już tak myślę, że już nic nie trafię w tym, jak jest Game Changer. Ja już go trafiam, nie wiem, trzeci, czwarty raz. Ten sam Game Changer, Karim Benzema, a innych nie mogę. Napiszcie do mnie, że chętnie zamienię za niego. Już mam ciebie dość. Nie no, już nic nie trafię. Już nic nie trafię. Bo jak wpadł mi już Game Changer, no. To, to, to nie fajnie. Dobra, zobaczmy, może tutaj będzie jakaś legenda. Fernando, Kahn, William, no Rosenborg, znowu ty, Jaramendi. I mamy One to Watch, Mkhitaryan. Spoczko. Lecimy dalej. Mamy Garetha Bale'a, coś przetniemy sobie tą saszetkę kolejny raz. A co? To szkodzi. Jeszcze. Co ja ciąć nie umiem, trzeba dokładnie. O! Może tutaj będzie Dei Klassen, Eliseu, Suchy, Salvador de Sirigu, Carvalho i mamy International Stara Carlos Tevez. Ja ciebie chyba, chłopie, nie mam. Jest! Super, dopiero teraz zajarzyłem, że go nie mam. Jest, e, fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Carlos Tevez ląduje do mojej kolekcji. E, I chyba już mam komplet International Starów, bo jeszcze o jednego e, International, e, Internationala Stara, ach ten polski, i jeszcze zamieniłem i mam chyba komplet, super, ale ja nie na to liczę, ja liczę na jakąś legendę. Mamy Felipe Melo, mamy Rakicki, Markowicz, Master Dario Srna, mamy Szachtara Herbik, mamy także Fansa, a fansem tym jest Kisling. No i tyle w tej saszetce. Lecimy dalej, kolejna saszetka, nie liczę, nie patrzę, kupę ich otwieram. O, to można tak ładnie otworzyć. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. No i dupa. Rozerwałem. O, aż ja nieporadny jestem. Nie no. Dajcie spokój. Taką fajną saszetkę bym miał do czegoś zrobienia, a musiałem rozerwać. No, no, no. Jeszcze. O Jezu. Brak słów. Brak słów.
Chcę coś zrobić, rozerwę i tyle. Dobra, Patrick Evra, mamy Silvio Proto. Silvio Proto, Manuel Neuer, Santi, Santis. A czemu nie ma tego Skorupskiego? Mo? No, Polaka nie ma. A przecież jest piłkarzem Fiorentini i bronił parę meczów. A tak mamy Dawida Luiza. No Boże, no żeż leasing start w jednej saszetce. Tylko leasing. Jeszcze którego mam no, na dodatek. Dobra, zostały nam ostatnie trzy saszetki. Czy też uratu uratują ten unboxing? No, Markus Rosenberg. Zawodnik Malmö. No, dajesz. Przetnę cię. Od tyłu. A i brakadabra. Tu, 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 tu. Czy coś panie, czy coś panie? Oh my god. Hello. Hello. La Decima, La Decima, no tylko La Decima. Czy ona się tak pcha w dupę w każdym unboxing? Wszędzie ta La Decima jest w unboxingach. Może nie moich, ale w każdych musi być. A to puszka, a to jakiś ten, nie wiem, starter pack, to to musi być e, ta La Decima. Normalnie nie wypał, moim zdaniem jest e, Adrenalin. Ja mówię wam szczerze, od razu jak wiedziałem, że są tylko trzy La Decimy i tak e, często będą wpadały. Od razu to wiedziałem. I Pjanic na sam koniec. Ja, no, ja to wiedziałem na początku. No naprawdę mówię, nie kłamię. Więc La Decima wpada, więc gówno będzie już w ostatnich paczkach. No, ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. O Boże, tutaj mi się tak uda ładnie ten zrobić. O, o tak, ale jestem mądry. Ładnie, ładnie po tą saszetkę tak wyjęłem. No Game Changer, niby nie źle, niby, ale, ale to jest mój piąty ten sam, czy tam czwarty. Już nie chce mi się nawet, więc Erik Johansson, Martin Suarez, mamy Stevena Bendtnera, mamy także Logo Romy, którego pewnie i też mam. Mamy Seydou Keitę na bazówce. Czemu? O, One to Watch, dobry bardzo One to Watch Neymar, mój jeden z najlepszych ulubionych zawodników. No i chwila prawdy przed nami. Panie i panowie, czy coś tutaj się trafi w tej ostatniej saszetce, no? No, nie, no co, niech uratuje też ten unboxing, bo naprawdę te saszetki z tego właśnie tego bardzo łatwo się e, tego rozrywają z tego. Z tej kuli. Nie, to nie kula, to jest puszka kolekcjonera. Kula była w World Cupie.
No, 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 no. Ładnie wyjmuję. Się saszetka przyda do następnych jakichś trorować, trorować kogoś. No ej, ty, wynoś się. O, i już porwałem. Dobra. Ale w miarę jest. Sebastian Kerr. Ber Arabi. Z Chelsea. Salah. Matuidi. Benzema. I tym oto akcentem kończymy moją puszkę kolekcjonera. Mertesacker na defensywie. No co, no były na pewno dużo kart dobrych, bazowych do mojego albumu. Będzie co wkładać. U, spora, spora część ich jest. I tutaj mamy ten. Tutaj mamy wszystkie moje karty, które trafiłem. Niby nieźle, ale Matko Boska, same powtórki dla Decima. To ja ich powinienem dodać do bazowych kart. Po prostu. Kto tutaj jest? No, no nie wiem, nie wiem. Szukam, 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 ale nic nie mogę trafić. Carlos Tevez może na International i Game Changer Karim Benzema, ale bym musiał się za niego zamienić, żeby też dostać. I jeszcze ten Błaszczykowski. Ale tutaj mamy jeszcze te spoko limity. No i tyle. Co ja wam, co ja więcej powiem? Nic nie powiem. Dzięki, powiem tylko to, że dzięki za oglądanie tego unboxingu. Zapraszam na kolejne moje filmy. Trzymajcie się. Serdeczne pozdrowienie dla wszystkich, którzy oglądali ten film. Siemanko, cześć, nara.